Już nagrywam, jakby co. A czym ty rzucasz? No.
Turla się!
O, jakiś psiaczek tu biega, o, jakie fajne.
No ale mnie nie pokazuj, wujek. Nie, wujek nie pokazuj.
Yy, dobra, cicho, nie odzywaj się. <clears throat> No więc tak, nagrywamy. Jestem Ramzes, jaki poznajecie. A tam jest, tam jest Crispy i Dziki. Właśnie bawią się, bo chyba dopala się ostatnia faza ich dzieciństwa. Chociaż nie, jeszcze są dzieciakami. O, są. Są.
Niech ci będzie.
Aha. <laughs> O, zjeżdżają. Przez tamtą dziurę.
A to idzie na YouTube'a?
No zjechali. Na razie nigdzie nie idzie. No, teraz trzeba się wdrapać.
To zjeżdżaj.
Teraz we trójkę.
Yy.
A ja pierwsza.
Eee,
To ty zjeżdżasz, potem Kuba, ja potem.
mm.
Dawaj.
Eee, nie, nie ostatnia.
E, to Kuba pierwszy.
Ale o co chodzi?
No, oni robią, robią taki rodzaj zawodów. Nie wiem o, o co chodzi, bo tu nie da się być pierwszym czy drugim, bo tu jest, jest miejsce tylko na jedną osobę.
I ty druga.
No to ty dawaj.
Teraz ty.
Nie. I ostatnia. Idź.
No i już byłem.
Idź! Ale ja się boję na razie.
Czemu się boisz?
No bo ja długo nie zjeżdżałam.
Aha. Crispy, jesteś tam?
Kurwa, utknąłem.
No nie gadaj.
No utknąłem.
Bo to jest za szeroko. <laughs>
Utknąłem.
No i wylecieli obydwaj.
Ale zabawa.
<laughs> Ale utknąłem.
No co ty?
Gdyby on nie zjechał, to bym w ogóle...
Ta, na pewno, aż taki gruby to nie jesteś.
Prawda? Nie, bo te spodnie mi nie są śliskie w ogóle.
A, w tym sensie, no to tak.
No patrz.
Ja chcę być, bo ja nie mogę zjechać.
Dobra, teraz się bawią we trójkę.
Nie widzisz?
Hakuna Matata!
Że się wdrapał pod górę.
Tak. Leci kolejny.
Pomocy!
<laughs>
Dawaj, chodź. Chodź.
O!
I Ramzes wyciągnął
A zimne to.
Ła!
Kryspiego z dziury.
O! Ale jak?
Dobra.
Napisała coś?
Nie, na razie nie. Cisza. W tym momencie tylko nagrywamy. Jest księżyc. O, ptaki jakieś latają. No. Jest księżyc, jest, nawet go dobrze widać. O.
Jeżdżaj.
Nie.
Ty.
Ty.
Nie.
Ja na... Ja...
Ja drugi.
Ja na... Ja na początku.
Dobra, poczekajcie, no to może ja zjadę. Już Ramzes powinien, już i tak jest cały brudny jestem.
No dalej.
Yy, pofilmujesz?
Ja chcę. Ale Ale nie kamerę.
Ty chcesz? No dobra, a ty po mnie czy, czy przede mną? No to Ramzes to teraz jeżdża.
Kuba po tobie.
Mam nadzieję, że będę się dobrze ślizgał.
Kuba po Ramzes.
Ślizgał, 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 no.
Wszystko.
Dobra, lecę. A to po mnie?
Ej, Kuba. Potem
Tak.
Nie, ale przejmiesz kamerę.
może ja ostatni. Tak.
No to do zobaczenia.
Daj.
Czekaj. <laughs>
Daj.
Nie mogę. Trzymaj.
No.
<laughs> Jak ty tak rękę.
Ramzes!
<laughs> A to było dobre, nie?
Teraz ty, dziki.
Dobra. Je...
Teraz dziki. Filmuj go.
To wchodzimy z buta. Teraz ja.
Teraz ja. Ja filmuję.
Teraz czekaj. Ja się jadę z kamerą, będzie fajny efekt.
Będziesz filmował? Okej.
No.
Ale twoje spodnie się nie ślizgają.
Uuu.
Już tak za szyję.
Kurde, utknąłem. <laughs> Idiota.
Wywaliłem kurtkę, ja się.
Co?
Nie mogę.
Ja cię panie.
A co, kurtkę masz uwaloną?
Suwak. Teraz pociągnę sobie.
Ja, słuchaj. Nie, to spoko.
Tą ścierką w domu. Wiesz. Już zjedz sobie brzuchę. brzuchę.
A na śledzia. A to inaczej trochę się zjeżdża, ale dobra. Nie przeklinać.
Ej no!
Jakie fajnie wdrapanie się takie. <laughs> To fajne było. No.
Zimno w ręce tylko.
No.
Dobra, co jeszcze robimy? Czy jeszcze coś? Zaraz zapytamy Crispiego, bo dzisiaj Crispy jest reżyserem naszej dzisiejszej zabawy.
Panie! Trafi!
No nie, nie wejdę.
Tak patrzę, czy ktoś jeszcze znajomy jest.
Proszę, czekaj.
Nie ma.
Szczurek.
Jesteśmy sami na placu zabaw i paru dorosłych tam ćwiczą.
Złotówkę znalazłem.
Co znalazłeś?
Złotówkę.
Serio?
No to...
To fajnie.
Złoty dziesięć.
O ty, Jacku.
O, o. Dziękuję, Crispy.
Możliwe, że to twoje.
Przyda się. A może i moje, bardzo, bardzo możliwe rzeczywiście, bo ja tam zjeżdżałem.
Daj, teraz ja jeszcze raz jadę z kamerą.
Dziwnie się zjeżdża.
To zjeżdżam na szczupaka. Nara! Woohoo!
O nie. Kasper, łap mnie, łap mnie, łap mnie, ludzie. Siema. Siema. O nie, zaraz mnie rozjedzie.
Nie no, ja się nie mogę nawet ślizgać w tych leginsach.
Tylko za wolno się rozkręca.
Ja pierdzielę.
Ale dzisiaj jasno, zobaczcie.
Ej, słuchajcie, jaki macie pomysł na kolejną zabawę? Czy kontynuujemy to?
Kontynuujemy! O kurde, już się wywaliłem.
Ja nie wywal się, bo masz kamerę.
O Boże. O kurde! O! Ała, fu!
Żyjesz?
Patrzcie, co za rękę mam, fu.
I co uwaliłeś się, to w błoto jeszcze.
Czekaj, jeszcze raz se zjadę. Kuba, dawaj ty pierwszy, ja od razu za tobą.
Ale Nikola by ten tutaj szalała.
Czekaj, stój.
Kasper, czekaj.
Tu wchodzimy z buta.
Tak, jak Fritz.
O,
Ja pierdzielę.
O nie. Co?
Wysoki jestem teraz. No. Taki wysoki.
On się... On się do Boga modli.
Nie, do bogów rzymskich albo greckich.
<laughs>
A to różnica.
O! Hakuna Matata, twoja stara to jest kurwa szmata.
Wchodzimy tędy? Tędy czy tędy? Tędy. Górą. Trzy, cztery. Parkour.
Desz.
O! O kurde.
Ej.
Jestem na górze. Wchodzimy z buta.
No ale chociaż jeżeli skaczesz, to próbuj nie machać kamerą.
O.
Okej, jaką zabawę jeszcze macie? No, jak fajnie popłynął. Jak ryba.
No.
Gdzie on tam jest? <clears throat> Jest, widać. Wylądował. Trzeba go pozbierać. A, wstaje. Zrób jeszcze raz takiego fikołka. <laughs> Okej. Super.
<laughs>
Czego nagrywa?
Ale dostałem.
Ej!
Kasą mnie rzucił.
Bo ty kamieniami rzucasz.
Dorzucił.
Crispy, bez kamieni.
Masz kasą, kasą, masz kasą.
Kasą? A rzeczywiście.
Kasą mnie. Kasą mnie rzucił.
Grosiki.
To on, on monetami narzuca.
Dorzucił.
Bogaty jakiś.
No, milioner.
No spokojnie. A teraz górą. No stamtąd łatwo spaść i się przekopyrtnąć. Uwaga, uwaga.
I zaraz na na YouTubie.
Co ty mówisz?
Nie. Mm, mm.
Desz, już?
No, ja do tego.
Teraz? Nie na mnie.
Ale to tutaj, ja tutaj.
Ale ja piszę. Raz.
O.
Nie. <laughs> O nie! Hamuj, hamuj, hamuj.
No już są. Już na wylocie.
O ja zjeżdżaj!
No, pa. No.
Wchodzimy z buta!
Pa.
Nie przeklinaj. Ej. Nie rzucaj, ty, nie rzucaj monetami ani kamieniami.
O!
Bryłą ziemi teraz rzucę.
Teraz ziemią.
Oliwia jak się odbija od tego, od tej zjeżdżalni.
Mhm.
No to już?
Nagrywam. Yy, teraz dziki poszedł po hulajnogę, bo ją zostawił po drugiej stronie. O, już jest właśnie. I teraz, i teraz wymyślili taki challenge.
Jestem z hulajnogą.
Dzieciaki wymyśliły challenge, żeby zbiegać z góry i się nie wywalić.
Kuba pierwszy.
To jest sztuka. Ja bym się wywalił, na pewno.
Dawaj Kuba, ty pierwszy.
Ale z rozbiegu ma to być.
Tylko zaraz muszę się ustawić tu.
To musi być z rozbiegu. Z rozbiegu? Dobra.
Jest. Ale prawie było.
Fajnie było, teraz ty. Nie wywalił się. Ej, no rzeczywiście, nie wywalił się Crispy.
Teraz ty, Oliwia.
Co? Ty fajnie kaptur ci się świeci z daleka.
Nie.
Ramzes, teraz ty.
Nie.
Dajesz, dajesz.
Ja na pewno nie.
Ja muszę?
No ja kameruję.
Serio?
Bo ja mam chorą
Nie.
To się kameruje!
Dzisiaj w biegu.
Ale ja muszę?
Tak.
A, ale wszyscy wiedzą, że jestem, jestem bardzo osłabiony i po covidzie.
Dobra, trudno.
Nie mam siły.
Dajesz.
Serio?
Liczymy na ciebie.
O Boże, bogowie. No.
Ale musisz stąd tam biegnąć.
Stąd? No to ustaw się, Kasper.
Stąd i się roz...
O tu się ustaw. O.
Dawaj.
Dajesz.
No uwaga.
Trzy, dwa, jeden, go. Dajesz.
<laughs>
No nie, no miałeś nakamerować całego.
Jeszcze raz! Bo nie kamerowałem! Nie kamerowałem, bo się nie włączyło!
Nie, ja to się nie bawię.
Ale nie włączyłeś tego! <laughs> Nie włączyłeś!
A to no serio wyłączone jest włącz.
Teraz włączyłem dopiero!
To trzeba włączyć.
Ale ja nie wiedziałem, myślałem, że włączyłeś. No dawaj jeszcze raz, a potem my jeszcze z Kubą.
No zaraz, to nie mogę odstawić.
To daj, Kuba, teraz ty! Dziki.
Dziki? Na dzikiego liczy?
No. Dawaj, <laughs> na dzikiego liczysz.
Włącz.
No już.
Łe.
Teraz ty! Ale stąd możesz.
Nie, ja nie. No ale ja nie będę. Ja się boję.
To Ramzes, dawaj teraz ty na odwagę. Dla widzów to zrób.
Ale filmujesz?
No tak, już tak.
Na pewno.
czterdzieści jeden, dwa. Kameruje się już, widzisz?
E, no żeby to było tu jakby.
Kameruje się tak.
Zaraz, no nie dzikie, jeśli, jeśli nie mówi kameruje, tylko filmuje.
Biegniesz? Patrz, biegniesz tak?
Wujek, ale to tak zatrzymujesz się, o tak jak biegasz, a ty się nie możesz zatrzymywać.
No nie możesz, bo jak pierdzielnie.
Filmujesz?
No.
Ale trzymaj równo tą kamerę. To tu chyba to ustawić się, nie?
Dawaj, Ramzes. To może na dole będę.
Stan nie, bo, bo tu lepiej.
Już?
No dobra, jak uważasz, może być... Dobra, już?
No, jak najszybciej.
Wiesz. Nie trzęś, nie trzęś. Je, je, je.
Czarna plamka. Czarna taka plamka. Czarno...
Czarna plama była.
Czarnowicz idzie.
Się ze mnie śmieje.
Czarnoksiężnik.
Się ze mnie śmieją, jak było?
Mam go na celowniku, dałem go.
No co? To teraz kto?
Teraz ja. O nie.
Szybko.
Chodź, coś ci powiem.
Trzy, cztery. O, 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 o.
No, udało mu się. Wywalił się. Ty no, wywalił się.
Ale ja je poprę.
No, wywalił się.
Ja je poprę.
A!
Crispy, ale nic sobie nie zrobiłeś.
Nie, no.
No to dobrze.
No,
No co, jeszcze jedna rundka.
Tak, ja.
No, a potem yy, Ramzes, a potem ja jestem.
Kapi.
Się namawiają.
Próbuję.
Mogę kamerować?
e, czy ty jesteś
Filmować.
Filmować? Dawaj, to już się filmuje!
Już?
No!
Ale nie wiem, czy mi się to uda.
Dawaj.
A tu muszę wolno.
<laughs> Ramzes, teraz ty!
Teraz ja?
Z czego ty się śmiejesz? A potem Oliwia raz. Paulina!
Musimy się śpieszyć, bo światło coraz słabsze.
Kasper, ale bolało, o, bolało.
To co, już?
No.
Ale ostatni raz dzisiaj. Złap jakąś tam ostrość.
Ja dlatego
Jak jest?
No już.
Już?
sama, e, jak jeżdżę na deskorolce, to uderzyła mnie kolana.
No.
Na pewno?
To boli.
To. Tak.
Jak najszybciej!
Dawaj, dawaj. To, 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 to.
Taka czarna plamka se wstaje, ty. Bo... <laughs> Jak se kucyczki zawrócił. Dobry Ramzes. Ty, bo to się nie filmowało. Jeszcze raz musisz, bo się nie filmowało. No teraz włączyłem.
Trzeba... Nie, trzeba było filmować.
Żartuję. To teraz ja. Wow. Może ja tak będę tak biegł? Jak trzymam kamerę.
Nie.
Ale ja się nie waliłem ani razu. Ja, ja tak udawałem. Dobra.
Filmujesz teraz czy nie?
Tak.
Ja gorzej.
Wow, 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 wow. O kurde! Ramzes! O!
Czekaj, jeszcze raz zbiegnę dla widzów.
Ale słuchajcie, tu światła prawie nie ma już.
Ale to jest jasno. W telefonie. No zobacz. Widzisz, jasno jest.
Ech, no tak, średnio.
No dobra, to jeszcze raz biegam. Dobra. Ale ja z kamerą biegnę.
Poczekaj, kurwa.
Trzy, cztery.
Ale zakryłeś mikrofon.
Nie zakryłem. O kurde!